Tom, holownik. Hej, Ben, ale dzisiaj mamy deszczowy dzień. A ty wyglądasz na zajętego. Co będziesz robił? Przenosił te stogi sianka? Czy nie lepiej byłoby poczekać, aż przestanie padać? Ostrożnie, Ben, mamy tu sporo błota. O nie, wygląda na to, że się zablokowałeś. Tylko nie przesadzaj z silnikiem, możesz go przegrzać. O, teraz to na pewno będziesz potrzebował pomocy. Hej, Tom! Cześć, mały Tomie. Traktor Ben pracował w polu, kiedy wpadł do błota i tak mocno kręcił silnikiem, że go przegrzał. Czy możecie pomóc? Doskonale. Zatem jedźmy. Hej, Ben, Tom już tu jest, żeby ci pomóc. A więc, Tom, czy zdołasz wyciągnąć Bena z tego błota? Tom nie ma wystarczająco mocy, żeby wyciągnąć go. Co to takiego, mały Tomie? Chciałbyś pomóc? Może jak popchasz Toma, razem będziecie w stanie wyciągnąć go z tego błota. Doskonale, moi przyjaciele, udało się! Wracajmy teraz do garażu Toma i zajmijmy się naprawą Bena. Jak myślisz, Tom, w czym tkwi problem?
Oczywiście to silnik. Co możemy z tym zrobić? Nowy silnik? Wow! Wygląda doskonale, Tom. Ben, będziesz bardzo zadowolony. I co teraz, Tom? Masz nowe opony dla Bena? Wow, masz tu sporo różnych opon. O, cześć, mały Tomie. Przyjechałeś nam pomóc? Jak myślisz, które opony będą pasować dla Bena? Czy już wybrałeś, Tom? Doskonale, mały Tomie. Szybko się uczysz. Te opony mają gruby bieżnik. To pomoże Benowi jechać po trudnym terenie. Dobry wybór, mały Tomie. Wow, jesteś już gotowy! Czy chcesz już wracać na farmę? I przestało padać. Dziękujemy wam za pomoc, Tomie i mały Tomie. Doskonała robota! Widzimy się w następnym odcinku! Tom Holownik.
Zwolnij, Matt! Masz czerwone światło. I włącz swojego policyjnego koguta. Co się stało? Kogut jest zepsuty? Uważaj na Lili! Hamuj! O nie! Ale się narobiło! Matt, Lili, wszystko w porządku? Lecę zawiadomić Toma Holownika, żeby pomógł Mattowi. Lili, zaopiekuj się nim w międzyczasie. Hej, Tom! Matt, radiowóz policyjny potrzebuje twojej pomocy. Czy możesz szybko przyjechać? Już jesteśmy. Zabierzmy teraz Matta z powrotem do garażu. I już jesteśmy. Nic się nie martw, Lili. To nie zajmie długo. Jedno z lusterek Matta się wygięło. Czy masz jakieś zapasowe, Tom? O, tu jest. Idealnie. A co teraz? Ach, widzę. Pomalujemy te zadrapania? Który kolor użyjemy? Biały? Dobrze. A co z czarnym kolorem? Doskonale.
Będziemy potrzebować pędzla? Idealnie! A teraz pomalujmy to na czarno. Wygląda świetnie. Czy jest jeszcze coś, co możemy zrobić dla Mata? Okej. Co to? Nowa syrena? Świetny pomysł. To wygląda znacznie lepiej. Zobacz, tam jest Lili. Hej, Lili! Tom naprawił Mata i jest już gotowy. Mat, a teraz czas zatrzymać tych piratów drogowych. Mam dobre wiadomości. Lili zna skrót, który pomoże ci go złapać. W drogę! Pa, Tom! Dziękujemy za pomoc! Tom, holownik. Hej, Piklo!
Oh.
Co tam przewozisz? To wygląda mi na ciężki ładunek.
Mhm.
Ach, to są cegły na plac budowy? Ależ Piklo, czyż one nie są za ciężkie dla ciebie?
Oh, oh, mhm, mhm.
O nie!
Mhm.
Twoje opony pękły. Musisz natychmiast poprosić Toma Holownika o pomoc. Zaraz go znajdę dla ciebie.
Mm.
Hej, Tom! Pikla potrzebuje twojej pomocy. Przewoziła zbyt wiele ciężkich cegieł i jej opony nie wytrzymały i wybuchły. Czy mógłbyś ją zaprowadzić do garażu? Dziękujemy ci, Tom. Zostaw piłeczkę, mały Tomie. Będziemy potrzebować twojej pomocy też. Biedna Pikla. Ona bardzo potrzebuje pomocy. Tom, myślisz, że zdołasz pociągnąć Piklę wraz z ładunkiem? Tylko ostrożnie, Tom. Dobry pomysł, mały Tomie. Spróbuj jeszcze raz. Trzymaj się, Piklo. Doskonale, moja drużyno. Świetnie, Tom. Mały Tomie, czy mógłbyś rozładować te cegły z Pikli? I co teraz zrobimy, Tom? Nowe opony? Doskonale! Wyśmienita robota, Tom. Wspaniale, mały Tomie. Rozładowałeś wszystkie cegły. Hmm, to nie wygląda dobrze. Co z tym zrobimy, Tom? Dobry pomysł. Trochę farby i będzie wyglądać jak nowa. Mały Tomie, poszukasz pędzelka? Teraz Pikla wygląda jak nowa. Ale jak ona przewiezie te wszystkie ciężkie cegły? Co? Masz jakiś pomysł, Tom? Laweta dla Pikli? To fantastyczne, Tom!
Nie mogę się doczekać, aż Pikla to zobaczy. I co myślisz, Piklo? Podoba ci się ta piramida? Teraz możesz bezpiecznie przetransportować te wszystkie cegły na plac budowy. Świetna robota, Tom i mały Tom. Do zobaczenia. Tom Holownik. Cześć, Steve. Naprawiasz drogę? Doskonale. Ale może powinieneś bardziej się skoncentrować. Upewnij się, że wykonujesz dobrą robotę. Steve, uważaj na tą oponę. O nie, Steve, czy wszystko w porządku? Mm. Dobrze, poczekaj tutaj, a ja zawiadomię Toma Holownika. Tom, hej Tom! Steve Walec miał mały wypadek podczas wyrównywania drogi. Czy możesz mu pomóc? Doskonale, Tom. Jedziemy! Cześć, Steve. Jak miło cię znowu widzieć. Tom już tu jest. Zaraz zabierze cię do garażu i tam naprawi. A więc będziesz musiał pociągnąć go od tyłu, ponieważ z przodu jest walec. Tak jest. Od czego zaczniemy, Tom? Masz rację. W jego walcu jest pęknięcie. On już nie może go używać. Czy masz jakiś zapasowy w swoim garażu? Okej, który wybierzemy? Tak jest, Tom. Steve to duży walec. Potrzebuje dużego.
Wyciągnijmy stary. I zamieńmy go na nowy. Proszę bardzo. Jak się czujesz, Steve? Co teraz, Tom? O nie, mamy tutaj małe wgniecenie. Czy jesteś pewien, że to naprawisz, Tom? Doskonale, ale jak? Przyssawką? Wiem, że już wcześniej ją próbowałeś, ale czy zadziała teraz? Masz rację. Musimy wypróbować. Dalej, Tom, ciągnij! Spróbuj jeszcze raz, tylko mocniej. Idealnie, Tom. Czy jest jeszcze coś, co możemy zrobić? Tak. Ale już nie ma żadnych uszkodzeń. Masz tu lupę? Do czego ona? Myślisz, że ta lupa pomoże Steve'owi lepiej widzieć na drodze? To świetny pomysł, Tom! Zaspawasz to? Lepiej załóż ochronne okulary. Steve, a ty lepiej zamknij oczka. Ta spawarka jest dość jasna. Proszę bardzo. I jak się czujesz, Steve?
Mm.
Co to takiego? Czy coś zobaczyłeś?
Mhm.
Haha, Tom, twój pomysł już działa. Steve właśnie odkrył, że nie umyłeś swojej podłogi dokładnie. Wygląda na to, że jest już gotowy w drogę. Dziękujemy ci, Tom. Zostawimy cię samego z miotłą, żebyś posprzątał tą podłogę. Pa wszyscy! Do zobaczenia później!